I podamy mu to.
Zwariowałaś?
No wyluzuj, sama też wzięłam. Zobaczymy, jaki będzie chojrak po doładowaniu.
No nie wiem.
No co, on się zabawił, my też możemy.
A jak się przekręci?
Nic mu nie będzie, po gębie widać, że lubi zatankować.
Pojebana jesteś, wiesz?
No i za to mnie kochasz.
Let's go!
Musimy utrzeć nosa, tylko dyskretnie. Tym gówniarom.
A za co?
Wiesz, ja ten, nie?
Mhm.
Słuchaj, no i przypadkiem wszedłem do damskiej toalety, kurwa. Nie ryj, nie ryj.
Jak pomyliłeś?
No.
Tak to się tylko winny tłumaczy.
Słuchaj, podsłuchałem, że one chce... O, no to pani się z nami napije.
Dziękuję, nie wolno nam pić z klientem.
No tylko jednego.
Daj spokój, jak nie to nie.
A, jednak jesteś. Oho.
Jestem, bo mnie zaprosiłeś.
Tak.
Tradycja.
Tak.
Pamiętasz?
Pamiętam.